Przygotowany do wypraw, co zrobiłem i ile to kosztowało. Waży to trzy tysiące sto kilo. To jest w ogóle coś niesamowite. Jak ja jestem w stanie spać w tym aucie, no to raczej wszyscy będą w stanie. Zaraz będzie naj, naj, najciekawiejsze ta, ta zabudowa. No i tu mam trzy schowki. Tak, mamy taką podstawkę. Zaraz wam pokażę, ile tu miejsca. Bałem się, że będzie za mało tu miejsca, bo ja mam klaustrofobię. To jest pilot na te chińskie webasto. No, no i tu można zobaczyć, ile tam jeszcze miejsca na takie różne rzeczy. Można jeszcze tam psa z sobą wziąć. Nie wiem, jak będę z tym żyć dalej. Zainstalować gaz. To jest ten silnik e, z wtryskiem bezpośrednim i ten gaz taki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Jeżeli chodzi o wydatki na to wyposażenie, no to mamy tyle. Dzień dobry, dzień dobry. Drugi film o Land Roverze Discovery, ale już z wyposażeniem przygotowany do wypraw. No i dzisiaj pokażę wam, co zrobiłem i ile to kosztowało. Przypominam, że jak mówiłem w pierwszym filmiku, że chciałem mieć takie auto, z którego korzystałem by na co dzień, no i żeby mieć możliwość pojechać gdzieś tam na jakieś wyprawy. Tak samo jak z moim Harley'em. Chciałem tak, żeby, żeby nie było to takie auto stricte do wypraw, żeby można było korzystać z tego na co dzień. No i patrzyłem na różne, na, na różne samochody, no i nie wiem, kupiłem po prostu to, co było w dobrej cenie. Jeżeli chcecie pooglądać film pierwszy, jak to wyglądało przed, no to też na kanale mamy taki film, link będzie w opisie. Po prostu odpowiedź, dlaczego Discovery, dlatego, że to jest fajne auto i było to w dobrej cenie. To auto kosztowało mnie czterdzieści siedem tysięcy netto plus V A T. Discovery cztery, jedenasty rok, V osiem pięć zero, trzysta siedemdziesiąt pięć koni, pięćset momentu obrotowego, <laughs> dwadzieścia litrów pali to ten samochód. Tak w mieście, może nawet trochę więcej. Kupiłem go, było to uszkodzone, tu uszkodzone i tu wymieniony ten błotnik, to chyba się nazywa, nie? Czyli to nawet nie robiłem i nie wiem, czy będę to robił w ogóle. Bo jak, jak robiłem ten, to badanie, to powiedzieli, że to trzeba naprawić. Ale nie wiem, to jest samochód do podróży, nie wiem, czy, czy warto to, to naprawiać. Bo mi się wydaje, że to dobrze to wygląda, nawet z tymi uszkodzeniami. Nie wiem, zastanowię nad tym. Jaki jest plus najważniejszy i, naj, i najważniejszy minus tego auta? Wszystkie te auta z, pół, z północnej, z, z, z południowej części Stanów Zjednoczonych, oni nie mają podgrzewanych foteli. To jest dla mnie minus, ale to, to można sobie załatwić. Ale plusem jest to, że e, podwozie i nadwozie po prostu dla, dla tego wieku w perfekcyjnym stanie. To jest najważniejsze, bo ja nie chciałem kupować samochód, który ma to podwozie Po, po konserwacji, bo nie wiadomo, co tam było przed tym. A ja chcę wiedzieć, co tam jest, co tam jest. I to jest w perfekcyjnym stanie, to jest dla, w samochodzie takim, który ma, to się nazywa, no rama to po polsku się nazywa tak samo, nie? Który ma tą ramę, no to jest najważniejsze, żeby zdrowa była ta rama. To tak krótko co do tego samochodu, tak w ogóle. Długo zastanawiałem nad zmianą tego zderzaku. Chciałem e, kupić od M P, taki offroadowy, ale dzięki widzom na kanale, no to zrozumiałem, że nie ma w tym sensu, bo jak mówią, że Discovery nie potrzebuje zderzaka, a jak potrzebujesz ten zderzak, no to już potrzebne nie Discovery, ale a coś innego. No i tak to zostało, no bo ten jakby to zawieszenie i tak ma obciążenie od tego mocnego, ciężkiego silnika, no a tutaj jeszcze dodatkowo byłby ten zderzak, jeszcze e, ta wyciągarka waży, z, nie wiem, z pięćdziesiąt kilo. Tu jest wyciągarka, od razu pokażę. To chłopaki mnie zrobili taki ramka dla tablicy. To taka custom. <laughs> Tak to wygląda. Wszystkie te zmiany, wszystkie, wszystko, co tu było robione, robiłem u siebie na, na serwisie. Jedynie co, wymienili, wymieniłem olej w skrzyni biegów w serwisie w Wieliczce, a resztę no to robiłem w swoim warsztacie i jak chcecie zrobić coś podobne ze swoim autem, no to nasi, nasi chłopaki już mają doświadczenie. To jest e, wyciągarka, to jest osłona M P, stalowa, bardzo ciężka. Bardzo ciężkie to auto. Wjeżdżałem nim na wagę, e, waży to trzy tysiące sto kilo. Ważyło to przed tym, jak to wszystko <laughs> zrobiliśmy, ważyło to dwa tysiące siedemset chyba, a zaraz mamy trzy tysiące sto z doposażenia tutaj z przodu. Lampy, P I A. To jest w ogóle coś niesamowite, bo te lampy dają po czternaście i pół tysięcy lumenów, czyli łącznie tutaj mamy prawie trzydzieści tysięcy lumenów i to jest bardzo dużo. To jest bardzo dużo, nawet ta, ta lampa, która u góry, ta Osram, ona w ogóle nie jest potrzebna i ja z niej nie korzystam. Te lampy podłączone do, do światła drogowego. Jak włączam sobie światło drogowe, no to mam od razu podłączone te lampy i świeci to tak, kurczę, widzę nawet, nie wiem, widzę jak gdzieś tam, jak jadę na przykład w kierunku Niemiec, no to widzę tam, jak Niemcy gdzieś tam chodzą po Berlinie. Bardzo polecam, nie wiem dlaczego wcześniej nie korzystałem z tych dodatkowych lamp, Jak będę kupowałem dla siebie w przyszłości samochody używane, zawsze będę korzystał z tych lamp, no to, bo to jest bardzo komfortowe i ze względu bezpieczeństwa. No to widzisz wszystko, ja pokażę, jak to, jak to świeci, no to nie, bardzo jestem zadowolony. Porównywałem dużo tych różnych lamp, takich, takich lamp drogich, te laser, Hella, Osram i te P I A okazali się takie, za, oni kosztowali coś około dwa tysiące złotych, dwa dwieście i w porównaniu do ceny ma, mają najwięcej lumenów. No i jeszcze druga rzecz, chciałem mieć P I A, bo kurczę, marketing robi swoje. Pamiętam, pamiętam, że gdzieś w dzieciństwie chyba, nawet, nawet tego nie pamiętam. Naprawdę tak mówiąc, nawet tego nie pamiętam, ale mam to w głowie, że P I A to jest coś tam związane z offroadem, z rally i tak dalej. I oni robili taką reklamę, że te rally Dakar, oni mieli te lampy P I A. I mam to w głowie i chciałem mieć P I A, no i mam, mam P I A. I jestem zadowolony. Bardzo polecam takie lampy. Tu można sobie ściągnąć te osłony i będzie to tak wyglądało, nie wiem, no. Od razu pokażę wszystkie lampy, które mam. Ta jest Osram jedenaście tysięcy lumenów. Jak widziałem, że te P I A będą takie mocne, to, to tego by nie kupowałem, bo to nie jest potrzebne nawet e, tego, tego, tych, tych, tych przednich, no to wystarczy. Tu mam jeszcze boczne Osram, też bardzo jest wygodny, jak jedziesz gdzieś tam w lesie, no to też widzisz tam, co, co, co się dzieje obok ciebie, po, po prawej i po lewej stronie. No i tu mam taki Osram jeszcze z tyłu. No co, można, można po kolei iść. Tutaj mam, mamy progi, też polskie, polskie M P, też polecam w, do, w dobrej cenie i chyba dobra, dobra jakość. Kola, opony B F Goodrich, felgi od nowego Defendera, stalowe, bardzo ciężkie, ale bardzo piękne. Mi się wydaje, że to jest do takiego auta dla wypraw, no to jest dla Discovery to jest najlepsze kola, bo ja chciałem od, od początku chciałem kupować takie stalowe, stalowe felgi Terrafirma, taka brytyjska firma, która robi różne rzeczy dla Discovery, ale te były w dobrej cenie, nowe, ja nie pamiętam, kupiłem chyba za dwa tysiące złotych pięć, pięć sztuk, no i mi się bardziej podobają od tych Terrafirma, od tych stalowych Terrafirma. Mi się wydaje, że super to wygląda, ale bardzo to wpływa na, na zużycie paliwa, bo od razu zauważyłem, że na tych felgach, na tych kolach, no auto y, jedzie w inny sposób i widać jakby, że trochę więcej kręci silnik, że trochę mu ciężko. No tutaj mocy nie brakuje. Zawsze jak jadę spokojnie, no to on zmienia biegi do dwóch tysięcy obrotów, mu wystarczy, ale słychać, że wcześniej było mu łatwiej. No. Pokażę, dalej idziemy do zabudowy, ale pokażę tutaj pojemnik na dodatkowe ogrzewanie. Tu się znajduje. I tu jest ten chiński, chińska pompa.
Ja bardzo się bałem, że będzie słychać, jak ona działa, bo ona jest taka głośna, głośna. A ja potrzebuję bardzo komfortowych... To będzie bardzo korzystny film. Jak ja jestem w stanie spać w tym aucie, no to raczej wszyscy będą w stanie, no bo ja potrzebuję mieć komfort, bo ja mam problem ze snem, jak nie ma komfortowych warunków, no to ja nie będę po prostu spać. No i bałem się, że to będzie słychać wewnątrz, ale zaraz dobrze, już sprawdziłem, już spałem w tym samochodzie i nie słychać tej pompki, jak to, jak to działa. Postanowiliśmy, że ten pojemnik, ten zbiornik e, będzie tu. Szukaliśmy różne miejsca, chcieliśmy zrobić i tam na górze, na tym bagażniku, i pod spodem zamiast koła zapasowego, i tam patrzyliśmy na miejsce. Ale zrobiliśmy tu. Tu jest e, chyba pięć litrów. Nie jest aż tak za dużo, trzeba często tankować, jak będziesz w podróży. Ale to jakby szybkie rozwiązanie, czyli szybko to wrzuciliśmy w to miejsce i, i dobrze. Na dwie noce, no to w najmocniejszym trybie na dwie noce i jeszcze zostaje, czyli tak na dwie noce wystarczy. Zaraz będzie naj, naj, najciekawiejsze ta, ta zabudowa. To jest e, jeszcze to mocowanie kola zapasowego, też polskiej firmy M P. Też chyba dobrze to wygląda. Tak się otwiera. No i co, idziemy do zabudowy. Pierwsze to jest lodówka. Lodówka firmy Dometic na trzydzieści litrów. No i tu mam trzy schowki. Tutaj już mam takie, <laughs> takie swoje rzeczy do kawy, gaz. Tu jeszcze jeden schowek. Tu już mam takie węże, siekiera. To jest etui od tego, od tego materacu, ale zaraz do niego dojdziemy. No i tu jeszcze jeden schowek. No nie ma tu, nie ma tu nic. A tu jeszcze będzie ta deska, taka deska, żeby tam, deska będzie do krojenia trochę później. No i dalej najciekawiejsze to jest te, to miejsce dla spania. I już jest to sprawdzone. Pierwsze to fotele idą do przodu, do końca. I to jest chyba najgorsze, bo no, trzeba cały czas to robić. Ale niestety w inny sposób no to nie ma, nie ma szansy to zrobić. Tu jeszcze tak jest w trakcie <laughs> budowania, ale już mamy tutaj baterię. Mamy tutaj e, przetwornicę. Tam wewnątrz jeszcze mamy ładowarkę do tej baterii.
I tu mamy e, takie urządzenie, do, które pokazuje, ile pojemności zostało w tej baterii. To jest pompa, też zastanawiam, gdzie ona będzie. Dalej chcę, chcę ją schować tutaj, tu jest miejsce jeszcze na tą pompę i tu będzie jeszcze miejsce, nie wiem, na coś jeszcze. Dalej pokazuję wam, jak się rozkłada ta zabudowa. Już nie robiłem tego, nie wiem, z miesiąc. Jest i tu jest. No i gotowe. Tak, mamy taką podstawkę i dalej, jak chcemy jechać, czyli jak się zbieramy i jedziemy, no to wystarczy, żeby to było tak zrobione. No i fotele można wrócić jakby na, na miejsce. I tu będzie po prostu to wyglądało tak, że ten materac będzie tak, no i już można jechać. A zaraz zrobimy tryb, tryb do spania. O. A to jest materac z Decathlonu. Sama pompujący, jest bardzo wygodny, chyba najwygodniejszy. Dla mnie jest bardzo ważne, żeby mieć ten komfortowy materac, no bo tak jak mówiłem, mam problem. Jak, jak niekomfortowo, no to trzeba kilka dni, żeby się zmęczyłem i żeby już byłem na tyle zmęczony, żeby spałem nawet, nie wiem, gdzieś tam na, na, na ziemi po prostu. A tu w pierwszą noc zawsze mam dobry sen. No i co tutaj jeszcze mam? Mam, mam tutaj dwa tych śpiwóry. Zaraz wam pokażę, ile tu miejsca. Tak, no wchodzić można dwa sposoby. Można tu, można sobie wchodzić z tej strony, ale ja wolę wchodzić z tej strony. Tu trzeba ściągnąć buty wcześniej. To jest problem, zawsze trzeba ściągnąć buty i schować te buty. Trzymamy za ten bagażnik i nogami tam wchodzimy. No i zaraz ja pokażę, ile tu, ile tu miejsca. Jak spałem, no to podusz, poduszka jest tutaj i zobaczcie, ile jest, jest miejsca na, na nogi, czyli miejsca nie brakuje. Bałem się, że będzie za mało tu miejsca, bo ja mam klaustrofobię i nawet kiedyś miałem taki rezonans magnetyczny i było to dla mnie bardzo ciężko, ale tu jest dobrze. Miejsca jest za mało, ale jakby jest wystarczająco, żeby, żeby komfortowo spać. Jak coś, no to można szybko sobie e, wyjść z tego, z tego samochodu. No to można sobie manewrować. To jest pilot na te chińskie Webasto. Kupiłem chińskie, no bo e, to Webasto kosztowało z montażem siedem tysięcy, a chińskie kosztowało pięćset złotych. No i sami zrobiliśmy. E, Te, to Webasto mamy tam w miejscu, tam była klimatyzacja, klimatyzacja jakby trzeciego, trzeciego rządu.
Taka duża. I zdemontowaliśmy i tam zostało dużo miejsca. Tam jest mm, ten podgrzewać. To podgrzewać czy to ogrzewać? To chyba ogrzewać, nie? <laughs> Napiszcie w komentarzach, to podgrzewać, chyba to ogrzewać. Ogrzewanie postojowe, o, tak to się nazywa, ogrzewanie postojowe. No i to jest, to jest ten pilot, no i tyle. Czyli nawet nie trzeba mieć tego e, namiotu dachowego. Tu e, pode mną można sobie poskładać rzeczy, dużo tam miejsca na takie rzeczy, ale na przykład jak będzie ten namiot dachowy, no to można komfortowo podróżować w cztery osoby. Czyli jak to wszystko się będzie e, składane, no to będzie tam miejsce jeszcze dla dwóch osób, a tam można spać jeszcze dwom osobom. No i tak to wygląda. Bałem się, bo nie wiedziałem, <laughs> czy, czy będę z tego korzystałem, czy nie, ale jest okej. Dużo miejsca, komfortowo, ciepło, super. Wychodzę <laughs> i pokażę wam, jak ja wychodzę. Otwieramy drzwi. Tutaj idziemy do tego bagażnika. Trzymamy się za bagażnik. Op. I op. No, no i tu można zobaczyć, ile tam jeszcze miejsca na takie różne rzeczy. Jak dla dwóch osób, no to miejsce jest po prostu z zapasem. Można jeszcze tam psa z sobą wziąć. Jeszcze mam tutaj gaśnicę. Kupiłem, nie wiem, taka kompaktowa, ale kosztowała ponad sto złotych. Ciekawe jest to, że żeby to wszystko przygotować do trybu jazdy, no to co, robimy tak? Można z tamtej strony. Żeby przygotować się do trybu jazdy, no to z materacem robimy tak. O. No i możemy tutaj działać z fotelami. No to jest, to jest najgorsze, że trzeba czekać, kurczę, nie wiem, z parę minut na, <laughs> na te fotele. No i ostatnie, i ostatnia rzecz to jest ten bagażnik też polskiej firmy D G. Kupiłem go używany w dobrej cenie. Najgorsze w tym aucie jest to zużycie paliwa. Nie wiem, nie wiem jak będę z tym żyć dalej. Zaraz chcę pojechać tym autem w taką pierwszą podróż do Albanii, spróbować, ale w trasie to auto, jak jedziesz dziewięćdziesiąt, no to pali czternaście i pół litra na sto kilometrów. dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Jak więcej, no to więcej. Zastanawiałem nad tym, żeby zainstalować gaz, ale to jest ten silnik z wtryskiem bezpośrednim i ten gaz taki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Ktoś mówi, że jest ok, już jest to wszystko sprawdzone, a ktoś mówi, że silnik z takim, z, z gazem nie jeździ i za jakiś czas po prostu będziesz miał problem z silnikiem. Nie wiem. No i jeszcze jedna rzecz, że ja myślałem, że to auto to jest takie auto offroadowe, ale zaraz rozumiem, że to, to nie jest auto offroadowe, to jest auto wyprawowe. To jest auto, żeby, żeby po prostu mieć możliwość jechać takimi drogami polnymi z takim lekkim offroadem, z niedużym offroadem, bo to, to nie jest, to waży ponad trzy tysiące kilo i nie trzeba liczyć e, na to, że gdzieś tam pojedziesz tym autem, szczególnie w podróżach za tysiąc albo za dwa tysiące kilometrów, że pojedziesz takim autem w jakiś mocny offroad. Raczej ja tego nie będę robi, robiłem tym autem. W offroadzie tak, to pali, nie wiem, to ten komputer, jak wjeżdżasz, problem tego silnika benzynowego, że jak wjeżdżasz na tą drogą polną i jedziesz tam pierwszy, drugi bieg, no to za pół godziny masz na liczniku dwadzieścia pięć litrów na, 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 na stówę. Popatrzę, jak to będzie wyglądało, ale tu jest, taki, tu jest taka rzecz, że tu w tych Discovery dwa silniki, w tych nowszych, nowszych dwa. Ten trzy litry diesel i ten pięć litrów benzyna. I ten trzy litry diesel, tam jest problem z wałem korbowym. Czyli może być problem, może nie być, ktoś jeździ trzysta tysięcy, nawet więcej i jest ok, a ktoś na dwieście tysięcy ma problem z tym wałem korbowym i ja sobie nie wyobrażam, co ja będę robiłem, jak pęknie ten wał korbowy gdzieś w Albanii na przykład. I dlatego tu jest jakby ty masz e, naprawę silnika, bo naprawić taki silnik e, trzy litry diesel kosztuje około czterdzieści tysięcy złotych. No i ty masz tu na raty naprawę tego silnika, tylko silnik się nie psuje. Po prostu płacisz za to, ale silnik jeździ. I z tego względu jakby chyba jest to samo, tylko, tylko nie masz tej awarii silnika. Jeżeli chodzi o wydatki na to wyposażenie, no to łącznie razem z samochodem mamy tyle. pięćdziesiąt sześć tysięcy sześćset dwadzieścia złotych. To mamy te koszt tych wszystkich, wszystkiego tego doposażenia, wyposażenia i chyba koszt naprawy samochodu jeszcze tam, takie rzeczy serwisowe. Czyli zaraz łącznie mamy prawie sto dwadzieścia tysięcy złotych za to auto. No i nie wiem, trzeba, trzeba korzystać, trzeba obserwować. W ciągu miesiąca chcę pojechać do tej Albanii, no i będę nagrywał też filmik. Popatrzymy, co tam, co tam będzie, jak to będzie sprawiało w podróży. Jak macie Discovery i chcecie mieć coś podobnego, no to chłopaki już mają doświadczenie, także zapraszam do naszego warsztatu. Możemy taki projekt dla was też zrobić. No i co? Mam nadzieję, że było ciekawie, korzystne. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.